Mamy informację, że a to się równa logarytm o podstawie dwa z trzy. Dobra, takie mamy założenie. Co mamy wykazać? Mamy wykazać, że logarytm o podstawie dwa z osiemnaście równa się jeden plus dwa a. Ok. I teraz, no jak to wykazać? No przede wszystkim od czego mogę zacząć? Zacznę od tego logarytmu. Spróbuję go jakoś uprościć, czyli oznaczę sobie, że to jest moja lewa strona, a oznaczę, że to jest moja prawa strona. Lewa strona równa się logarytm o podstawie dwa z osiemnaście. Oczywiście w głowie cały czas musimy pamiętać, że musimy skorzystać z założenia. Naszym założeniem jest, dajmy sobie o, logarytm o podstawie dwa z trójki, czyli na pewno będziemy chcieli wykorzystać trójkę. No to dobra, jak można zapisać osiemnastkę? No osiemnastkę możemy sobie na przykład zapisać jako logarytm o podstawie dwa, dwa razy dziewięć. Można? Można. No to sobie tak zapiszę. dwa razy dziewięć to się równa. No i teraz bardzo ważna sprawa. Jeżeli mamy mnożenie w logarytmie, w liczbie logarytmowanej, to możemy sobie to rozbić na dodawanie, czyli logarytm o podstawie dwa z dwójki dodać logarytm o podstawie dwa z dziewiątki. Bardzo ważny kolejny wzór, oczywiście on też jest w tablicach maturalnych. Więc jeżeli mamy mnożenie, tutaj, jeżeli mamy mnożenie, to rozbijamy na dodawanie dwóch logarytmów o tych samych podstawach. Ale co nam to daje? No, ile to jest logarytm o podstawie dwa z dwójki? dwa do której potęgi trzeba podnieść, żeby wyszło dwa? No, do pierwszej. Pamiętajcie, to też jest fajna zasada, którą można zapamiętać. Jakbyśmy mieli logarytm o podstawie siedem z siedem, to to jest po prostu jeden. Logarytm, nie wiem, pierwiastek z trzech z pierwiastka z trzech, to też jest jeden. To jest do zapamiętania bardzo łatwe. Czyli mamy jeden plus, co zrobić z tą dziewiątką? No dziewiątka na pewno Wam się wszystkim kojarzy z trójką do potęgi drugiej. No i teraz możemy skorzystać z tej zasady, o której mówiliśmy przed chwilą, że ta dwójka ląduje nam przed logarytmem, czyli wychodzi nam jeden plus dwa Logarytmy o podstawie dwa z trójki. No i teraz zauważmy, jakie było nasze założenie. Założeniem było, że a to jest logarytm o podstawie dwa z trójki. Więc zamiast tego zapiszę literkę a. Czyli to się równa jeden plus dwa a. Co należało wykazać, bo doszliśmy do naszej prawej strony. Co należało wykazać? Czy tam uzasadnić, no bo też możemy sobie zmieniać te literki, możemy dać co należało uzasadnić.